Dzień dobry. O, oczywiście ostatni odcinek poszedł bardzo dobrze, dlatego tu dzisiaj siedzimy i naszą główną substancją będzie melisa, zielnik polski. Pani napisała mi bardzo słusznie, że lekarz jej powiedział, żeby to zaczęło działać, ta piękna substancja, to potrzeba ją wypić wiadrami, także ja myślę, że zaraz jak tylko skończymy nagranie, to zrobię sobie z niej kąpiel i to wszystkich nas tutaj wychilluje, załagodzi całe te... Bardzo lubiłem tamten odcinek. Uważam, że był super zabawny i taki miał być. Przez to, że to było wokół niskich cen odzieży, wywołał szereg kontrowersji, więc po prostu uznałem, że nie będę poruszał mody sieciówkowej z tych najniższych progów cenowych, bo jak ktoś chce tam kupować, no to po prostu kupuje, no i tyle. Pod względem organizacji, sprzedaży, marketingu ten sklep jest genialnie wymyślony, dlatego też ta korporacja osiągnęła taki sukces. Jako biznes szanuję to z całego serca, no bo to po prostu jest genialna machina sprzedażowo-marketingowa. Sam bym chciał być ich właścicielem, szczerze mówiąc, jakbym był ich właścicielem, to dalej byśmy tu rozmawiali, tylko ja bym był odziany w złoty szlafrok. Ponieważ ja się zajmuję I T, jakąś technologią, jakimiś tam stronami internetowymi, aplikacjami, zadzwonił mój klient i mówi: Michał, bo jest taki projekt e-commerce'u, podoba nam się. E-commerce, czyli to, co tam wszystkie strony internetowe, gdzie się coś kupuje i sprzedaje. My chcemy zrobić taki, jak oni tam zrobili na zachodzie, tylko taniej. Nie da się zrobić dobrej rzeczy tanio, no po prostu jest to niemożliwe, zawsze gdzieś musi być i gdzieś to się musi odbić na czymś, na jakości, na dostępności, na tym, czy ludzie są dobrze opłaceni, czy nie są dobrze opłaceni. U nas na osiedlu jest taki pan, Złota Rączka, ma taki bus i ma tam napisane: jak chcesz dobrze, to nie może być tanio, ani szybko, jak chcesz szybko, to nie może być tanio i tak dalej. Wzajemnie te rzeczy się wykluczają. Super sprytne. Więc uznałem, że żeby nie eskalować tego wszystkiego, to po prostu to wyłączę, popełniłem błąd, to jest tylko i wyłącznie moja odpowiedzialność i jesteśmy tu z Melisą razem i mamy kubek Cisza, ani mórz produkuje to w każdym razie, te kubki są genialne, ale dziękuję, przede wszystkim wam dziękuję za ogromne wsparcie, bo jak napisałem, że ściągam ten film, to było chyba sto siedemdziesiąt komentarzy, że wcale nie był taki zły i nikogo nie obraził. I dziękuję wam za to. Czasem jest z nami problem, bo po prostu jak coś nie jest fajne, to my ci o tym powiemy. To rodzi pewne zawsze komplikacje. W tym przypadku skończyło się jak skończyło. Ale mój plan jest taki, żeby jutro, ponieważ tam się pojawiły głosy takie, żeby pójść do second handu. Jutro idę do second handu i zobaczyć, bo uwielbiam second handy.
Uważam, że to jest genialne, zresztą to jest teraz chyba główny trend modowy. Próbujemy się ubrać i staramy się ubrać w niższym budżecie, ale dalej jakościowo, no to po prostu second handy są do tego najlepsze. Tam są naprawdę bardzo markowe rzeczy, zresztą pokażę wam, co kupiłem ostatnio z second handu online. Kupiłem sobie buty, które są nowe i ktoś je wyrzucił, bo nie wiem, może był rozmiar nie taki. Stan Smithy są genialne. Zastanawiam się, jak wasz tydzień się zaczął. Dzisiaj jest wtorek. Rano zadzwonił do mnie ten jegomość mówiący, że on jednak chce tę aplikację za jedną piątą ceny, taką jak zbudowała firma, która poświęciła na to pięć razy tyle. Wcześniej była ta drama z odcinkiem. Oczywiście w międzyczasie wszystkie rzeczy, które na co dzień się wydarzają w naszych życiach i trzeba jakoś je rozwiązać. Nie wiem jak... Nie chcę sięgać po bardziej adekwatne substancje. Na razie pozostanę przy melisie i zobaczymy, jak to się rozwinie. A może powinienem właśnie być bardziej kontrowersyjny, ale to chyba nie jest mój styl. Ja lubię, jak, jak, jest, jak jest miło. Czy mieliście jakieś dramy też w swoim życiu od, od kiedy? Od piątku zeszłego? Dajcie znać w komentarzu, ja wam odpiszę chętnie. To jest wspaniała historia, to jest taki pamiętnik nasz wzajemny. Może jak złote myśli kiedyś, jak byłem w podstawówce. Jezu, ja musimy uzupełnić tych pytań i tych dzienników, bez sensu zupełnie. Ten napój się nie nada. Idziemy po kawę. Ponarzekam. Wtedy się czuje człowiek lepiej. To, co jest ciekawe, dwie osoby mnie pytały, nie stąd oczywiście, jak wydrukować bilet w tym parkomacie. Nie wiem, kto projektuje te parkomaty, może... Ale to jest ogólny problem, że one są w żaden sposób niedopasowane do tego, że jak ktoś przychodzi, każdy oczywiście w każdym mieście jest inny, żeby go szybko obsłużyć, wiedzieć, o co w nim chodzi. Są wiele różnych przycisków, nie jest wcale oczywiste dla wszystkich. Ja nie potrafię tego obsłużyć, a jestem z I T. To akurat nie był komplement. Już nie można tutaj tędy przejechać. Lajkonik to nie to?
Że ostatnio przyszła nam dostawa i chodzi o to, że no jest dużo tych kaw.
To.
Etiopia na przykład, w sensie ta z Roastainsów Etiopia jest naprawdę dobra.
Dzięki. Espresso zawsze mieszamy przed wypiciem. Jest dobre espresso. Muszę odebrać Monikę z akupunktury, już jestem spóźniony, ale tu jest palarnia. Nikt o niej nie wie, Coffee Roasters mają jedną z lepszych kaw. Na Filipa dziewięć. Palarnia jest tam. Prawda, że ładnie i łatwo trafić? Pięknie tu. Widać od razu, że kawowa przestrzeń, ale jak się cicho robi w tym podwórku. Czy płacić tylko gotówką. Wygląda jak wygląda, ale to jest moim zdaniem jedna z lepszych palarni kawy w Krakowie. Jeśli nie w ogóle, gdzieś tam w szerokiej perspektywie. Jest super dobra kawa, super dobrzy roasterzy i mają takie kawy jak na przykład ta moja Kuba ulubiona, tylko trzydzieści worków jest w Europie. Monika nie znosi, jak się spóźniam, ale ta kawa Nie jest tego warta, okej? Nie jest. Ale jak już tam dotrzecie, to warto, to ciekawa. Jakie tam były genialne drożdżówki. dwanaście dni bez cukru w moim wyzwaniu z Moniką. Jestem absolutnie nie do życia, jestem absolutnie zgorzkniały i narzekam tylko. Wspaniale się ze mną żyje. Jak ty chcesz tam wjechać tym autobusem? Przecież to jest niemożliwe. Poszedłem do tej palarni, którą uwielbiam, bo uważam, że tam mają super kawy, nazywa się Coffee Roasters. I pytam, to ciekawa, czy kawiarnię obok. Wiecie, że tu macie jedną z najlepszych palarni, jaką znam? Palarni kawy w sensie, że przepalają te, palą tę kawę. Przychodzę tam dzisiaj do nich i mówię im, macie tak super kawę, to trzy o trzy. Uwielbiam ją jako espresso, ona smakuje tak jak w Mediolanie albo w Neapolu espresso, jest genialna. Mówię im, czemu wy nie, czemu was nie ma na internecie? A, nie mamy na to czasu. Kawiarnia obok kupuje kawę z Roastains. One, oni są akurat tani, bardzo dobre są te kawy, bardzo popularne we wszystkich kawiarniach. Po co nam internet? Przychodzę tam do nich, na to podwórko. Nie udało mi się zamówić w sklepie internetowym. Mogę kupić tak od ręki? No tak, ale tylko gotówką. Ale ja nie mam gotówki, bo teraz nikt nie ma gotówki, więc poszedłem do samochodu, przyniosłem gotówkę, więc był problem z wydaniem tej gotówki. Jezus Maria. W każdym razie mam też Roastains, też kawa typu speciality, czyli osiemdziesiąt cztery punkty na sto. No i tu jest pokazane, skąd to jest, jakiej farmy, że to jest Dios Armaos i wtedy im więcej wyczytamy na, zawsze wam to mówię, im więcej wyczytamy z tyłu informacji od jakiego farmera, tym po prostu kawa jest lepsza. No to jest akurat arabika, wiadomo, że to, że jest arabika, to nam nie wszystko mówi, bo e, robusta może być równie dobrze, dobra. I idziemy dalej do następnego odcinka, który będzie w czwartek, mam nadzieję, i gdzie zobaczycie moje zmagania z kupieniem czegoś fajnego sobie w second handzie. Już się nie mogę doczekać, bo uwielbiam chodzić do second handu. Wydaje mi się, że największy kłopot jest taki, że oni tam mają dostawy co sześć dni, a jutro jest czwartek, nie, jutro jest środa, więc jak przyjdę w środę, to asortyment już może być przebrany. Dopiero teraz, jak o tym mówię, to sobie to przemyślałem, że miałem tam przyjść w poniedziałek, bo wtedy jest nowa dostawa. Jak debil. No ale może coś zostanie, że akurat tego jakieś sprawne oko huntera dobrej odzieży second handowej nie wypatrzyło i mi to zostanie. Zobaczymy. To jest w ogóle mój zaprzyjaźniony second hand. Zadzwoniłem tam, czy mogę nagrać, powiedzieli, że nie. To był odcinek Melisa z Michałem i mam nadzieję, że do zobaczenia w czwartek, a później znowu we wtorek. Zobaczymy, czy te publikacje mają sens, bo wtedy nie mam o czym sensownym mówić, więc mówię o byle czym, czyli jak na co dzień. Pozdrowienia. Dzięki, że oglądacie, dajcie komentarz, subskrybujcie, wam odpiszę i zobaczymy, co u was fajnego. Koniecznie skomentujcie. Pa!